No i co? Nie znalazłem sposobu na przebicie się do dużych okoni, nie? Do brania się. Nie ma. Dużych nie ma. Maks co było to ja wiem, 35 chyba największy, nie? Czyli 30-centymetrowe ryby z hakiem, nie? Największe, nie? I to tyle. I siedzę i tak łowię, łowię i łowię i łowię, nie? I co? I nic. Działa w zasadzie tylko jeden sposób łowienia. Ojejku, kamera mi spada z głowy. Jeden sposób łowienia w zasadzie działa. No ale no nie mogę, nie mogę. Cały czas ryby malutkie, średnie, różne. Ale nie duże. Nie duże. I co ja mam teraz zrobić? Kto mi powie? Pewnie mi nikt nie powie. Chociaż może w komentarzu do tego filmu na przyszłość, gdyby kiedykolwiek jeszcze zdarzyło mi się łowić na jeziorze, nie? Ktoś mi napisze, co tutaj zrobić, żeby nie łowić małych, średnich. Tylko same duże, wielgachne. Poproszę w komentarzu. A teraz sobie popatrzcie, miejsce przypadkowe. Nie ma tutaj nic strasznego. Wszystkie ryby w zasadzie z opadu lub z dna. W sensie na przynętę położoną na dnie. Ale większość z opadu, długiego. Zmienię miejsce na przykład, no to wpadnie na przykład mi jeden 30 plus, nie? A reszta od malutkich 15 cm po 20-parocentymetrowe i tak w kółko, i w kółko, i w kółko. Mógłbym taki filmik zrobić, że pokazać ilość, ale tam pierwszego dnia już jak mi zaczęły z podbieraka wyskakiwać, to stwierdziłem, że nie będę siebie idioty robił. Po prostu i pokazywał, że tam o Jezus Maria, można worek okoni złowić, nie? Mam to w dupie generalnie. No ale Tutaj też fajnie widać, chciałem pokazać bardziej techniczną rzecz, nie? Tak jak większość rzeczy, które <laughs> chcę pokazywać, nie? Że jest sposób, nie? Że jakby, no bo ta woda jest taka, że tutaj normalnie jest ciągane sieciami, ryb nie ma, nie? Wydzierżawione, przetrzebione jeziorko, ale jak się wymyśli sposób, to można sobie tam, nie wiem, ktoś lubi może, nie? Takie łowienie sobie okonków, nie? No. To tak, o. Techniczna taka rzecz, nie? Że bardzo długi opad, nie? I przynęta, która niby, czy ona powinna działać na jeziorze w długim opadzie, nie? Bo ona, cykada niby spada jak kamień, nie? Ale to nie jest prawda. Na pewno nie ta cykada. No i teraz ja nie wiem. Już oczywiście próbowałem tam, chociaż ja gumami nie łowię, nie? No ale wszystkiego już próbowałem tutaj. Już nie wiem, jakie przynęty jeszcze. Od kogutów, gum, wszystko tutaj próbowałem. I nie idzie się przebić. I nie wiadomo, o co tu chodzi z tymi okoniami większymi, czy w ogóle one są, może ich nie ma. Może ci, co się sieciami tutaj ciągają, to jezioro eksploatują, to mają na przykład oczka do 30, nie? A powyżej już wszystko odławiają, nie? W tych sieciach. Choroba wie. Choroba wie. Może tak być. No to tak. Oglądajcie. Ja już nie gadam, jestem taki już umęczony. No i szczerze mówiąc, no, <laughs> czasami tak bywało, no ale rzadko to się zdarzało, żeby mnie ręce bolały, nie? Od ciągania ryb, nie? Rzadko. Rzadko, rzadko. A tutaj normalnie. Już mnie bolą. Poważnie. Bolą mnie ręce, nie? O, już z samego opadu tylko, ale nie wciął się. I spokojniutko. I spokojniutko. Luz na żyłce, tniemy. No był, ale się zmył. Wiecie, ile można? Ile można tak łowić, nie? Kurczę. No bo na przykład łowiąc 3 dni, to ile tych ryb ktoś mógłby w stanie na przykład zabić i zeżreć. To jest też ciekawe, nie?
Ile jesteśmy w stanie zabić i zeżreć przez 3 dni? A jak ktoś ma 2 tygodnie urlopu i okonek jest przepyszny, <laughs> no to co wtedy? <laughs> Ojejku. No, to wtedy tutaj trzebi, nie? Trzebi populacji małych okonków. No niestety. No mnie to tak strasznie bulwersuje, bo nie wiem, co tu jest grane, bo niby powinny być te większe, no. Niby powinny. A no i oczywiście uprzedzając komentarze, nie? Jakby ktoś mi chciał powiedzieć, że zrób tak albo zrób tak, nie? To będziesz łowił te większe, to ja już wszystko robiłem tutaj, nie? Wielkości, kolor, wszystko robiłem i różne rodzaje przynęt. Różne rodzaje i różne rzeczy. No zaplątałeś się. No jaki malutki. No, jeszcze w skrzela. To trzeba delikatnie cię wyjąć. Delikatnie. Pyk. No także ten. Robiłem już różne tutaj rzeczy. Nie idzie. Nawet naprawdę dużymi przynętami też próbowałem, nie? No. I hyc!
To co? To będę kończył, ale to tak chciałem tylko pokazać jakby metodę, nie? O, odpiął się, ale chyba dwa znowu były <laughs> na jednej przynęcie, nie? Bardzo no, czasami skuteczną. No, oczywiście, że czasami, bo takich rzeczy trzeba szukać, tak, i dobierać sobie poddane tam swoje łowienie, nie? W danym czasie, w danym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Także tak, o i ja już się będę chyba zawijał do domu, bo naprawdę już ledwo już człowiek zipie, nie? No, a przebić się i tak nie przebije. Nie chodzi o to, że się przebije, bo są miejsca, gdzie w ogóle nic nie bierze, nie? Nie chodzi o to, że się przebije przez mniejsze, tylko że w ogóle tych większych jakby nie było, nie? No. Dobra, pozdrawiam i kończę. Hej i cześć. Tak, Woblerski, Tomasz Świderski. Mam nadzieję, że będzie na tym filmie widać metodę, nie? Jak to się robi i jaką przynętą. Pozdrawiam, do widzenia.